Cześć moi drodzy, czas na kolejną puchę. Otwieramy i patrzymy, czy będzie karta w odpowiednim stanie. No i co tam ciekawego nam jeszcze w paczuchach wrzucą. Ależ zassało. Dobra. Nie ma już nic. Mhm. Limitką jest Totti. Niestety, karta na wymianę, ale przynajmniej jest w stanie idealnym. Rogi się nie poniszczyły. Fajnie. Te puszki są w miarę bezpieczne, bo tam nie ma żadnych zagięć na płaskiej powierzchni. Nawet jeżeli to troszkę lata, to myślę, że te zaokrąglenia w środku trochę ratują te karty. Philipp Lahm, Fans Favorite, nie posiadam tej karty, także może być. Sorki za brak dostatecznego oświetlenia. Kręcę w środku dnia, ale akurat mamy uuu, <laughs> karty specjalne. To znaczy karty limitowane może i nie są zniszczone, ale tutaj był jakiś mały wypadek. Dwie ostatnie? Nie, tylko ostatnia. To chyba jest bazówka. Dobrze, że przekładają i dają w, na przedostatniej karcie, bo inaczej bym się zdenerwował. Jefferson, Capino, Juan Fran, Ribery. Karta specjalna, Mateo Cassierra. Kolejny gold do kolekcji. Czat. João Mario. Paczka numer dwa, mamy pięć w sumie. Ale jeżeli oglądacie mój kanał regularnie, to oczywiście to wiecie. Poza tym, jeżeli kolekcjonowaliście wcześniejsze edycje, to wiecie, że w tych małych puszkach zawsze jest pięć paczuszek. Czasami jest jakaś różnica, jeżeli chodzi o limitki, ale zazwyczaj jest jedna. Nagi, Malarz, Witsel, Choupo-Moting. Uuu, no. Legenda Carlo Ancelotti. Trener obecnie Bayernu, w którym, w którym Lewandowski po prostu wszystkich niszczy. Karta numer osiem, R R. Piękna sprawa. Fantastycznie. Jestem zachwycony. Ha. Kranevitter. No to już, już puszeczka się okazała strzałem w dziesiątkę.
Limitka pewnie nie najrzadsza, no bo jak ja już ją wcześniej gdzieś indziej trafiłem, to, to wiadomo, ale ale rare wpadł Adrian Silva, Botia, Saul, Khedira. I jeszcze do tego mamy logo ba- Bayernu, czyli klubu, w którym to obecnie Ancelotti jest trenerem. Lukaku. Fajnie, że Lewy w formie na eliminację będzie to bardzo pożyteczne, a dużo bardziej cieszy, że Milik w swoim klubie strzela. Już cztery bramki strzelił. Ostatnio wszedł jako zmiennik na ostatnie pół godziny i się chłopak rozszalał. Kto nie widział skrótów, niech sobie zobaczy. Felipe Luis, Neves, Potuk, Pardo, karta specjalna, Lionel Messi, Power Up, Goal Machine. Fajnie się prezentują te Goal Machines. To jest moja na wymianę. Mats Hummels. Ostatnimi czasy nie wymieniam się zbyt dużo przez Last Sticker. Raczej preferuję wymiany z kumplami tutaj, którzy kolekcjonują z rączki do rączki. Nie wiem w sumie dlaczego. Także prawdopodobnie z nimi, z nimi będę sobie to wymieniał na inne karty, ale zrypane tutaj na rogu. Ta w środku też. Miejmy nadzieję, że limitka nie... O, limitka. Karta specjalna nie jest podniszczona. Ale już w sumie lepiej, że, że z tyłu, a nie z przodu. Alonso, Bonucci, Fernandez, El Shaarawy, Gold, Renato Sanches, nowy nabytek Bayernu. Dobrze. Bardzo ładnie w sobie wygląda. To może być już nawet moja powtórka. Rui Patricio. Dla mnie bardzo udana puszka. Powtórka, jeżeli chodzi o limitkę, no ale trudno się mówi. Rare mi to <laughs> wynagrodził. Jak najbardziej, także będzie, będzie w albumie, zaraz się bardzo ładnie prezentował. Wielkie dzięki. Jeżeli Wam się tylko podobało, to zostawcie proszę lajka, subskrybujcie, kto nie subskrybuje, no i zapraszam na kolejne moje filmy. Będziemy na razie jeszcze zbierać ostro tą kolekcję, ale już powoli też myślę o tym, żeby wrzucić coś innego, żeby urozmaicić troszkę asortyment. Zanim się pojawią nowe kolekcje, może zrobimy sobie też troszkę starszych rzeczy albo kolekcji, które jeszcze mam niedozbierane. Zobaczymy. <clears throat> Miłego popołudnia, na razie.